Bezpieczeństwo na wysokości?
Sprawdźmy to.
Praca na wysokości bez zabezpieczeń?
Serio? Zdecydowanie not.
A jeśli zabezpieczenia, to jakie?
Mamy wszystko. Stworzyliśmy bezpieczne stanowiska pracy na wysokości, wyposażone w szynę, urządzenia samohamowne, mamy szelki bezpieczeństwa, kaski wysokościowe i urządzenie ratunkowe AG10.
Czy w takim sprzęcie każdy może wejść na górę?
Nie każdy. Przeszkoliliśmy dużą grupę osób, która wcześniej nie wykonywała pracy na wysokości, zwiększając ich wiedzę na temat tej pracy oraz świadomość zagrożeń.
Po co w ogóle wchodzicie na wysokość i co tam robicie?
Dbamy o nasze maszyny i instalacje, aby działały tak jak trzeba. Montujemy, naprawiamy i robimy przeglądy. Czasem są to prace cykliczne, a czasem szybkie interwencje. Wchodzimy na wysokość, na dachy, na zbiorniki, pracujemy z podnośników w zależności od tego, co jest do zrobienia.
Fajny projekt. Kto wpadł na ten pomysł?
Pomysł? Prosto z linii B2. To pracownicy wskazali nam swoje potrzeby, my to zrealizowaliśmy. To świetny przykład, że jak ludzie mają energię i pomysł, to naprawdę da się coś zmienić. U nas w browarze bezpieczeństwo to wspólna sprawa. Troszczymy się o siebie nawzajem.
A jeszcze fajniejsze jest to, że system, który został zaprojektowany na linię B2, może zostać wdrożony również w innych obszarach firmy, jak i w innych browarach w grupie. Bezpieczeństwo na wysokości zdecydowanie hot.
Zero wypadków to nie hasło, to cel.